Niech będzie pochwalony JezusChrystus. Słowo Boże na 31 lipca. Ewangelia według świętego Mateusza. Mateusz 14, wiersze 1-12. W owym czasie doszła do uszu tetrarchy Heroda wieść o Jezusie i rzekł do swych dworzan: to Jan Chrzciciel, on powstał z martwych i dlatego moce cudotwórcze działają w nim. Herod bowiem kazał pochwycić Jana i związanego wrzucić do więzienia. Powodem była Herodiada, żona brata jego Filipa. Jan bowiem upominał go: nie wolno ci jej trzymać. Chętnie też byłby go zgładził, bał się jednak ludu, ponieważ miano go za proroka. Otóż kiedy obchodzono urodziny Heroda, tańczyła córka Herodiady wobec gości i spodobała się Herodowi. Zatem pod przysięgą obiecał jej dać wszystko, o cokolwiek poprosi. A ona, przedtem już podmówiona przez swą matkę, powiedziała: daj mi tu na misie głowę Jana Chrzciciela. Zasmucił się król, lecz przez wzgląd na przysięgę i na współbiesiadników kazał jej dać. Posłał więc kata i kazał ściąć Jana w więzieniu. Przyniesiono głowę jego na misie i dano dziewczęciu, a ono zaniosło ją swojej matce. Uczniowie zaś Jana przyszli, zabrali jego ciało i pogrzebali je. Potem poszli i donieśli o tym Jezusowi. Moi drodzy, Słowo Boże dzisiaj ukazuje nam sylwetkę władcy Heroda. Jest to może przesłanie szczególnie, które chcę dzisiaj przekazać dla polityków, ludzi władzy, od których zależą bardzo ważne decyzje. Możemy się przypatrzyć dzisiaj osobowości Heroda. Myślę, że każdy z nas może coś tam znaleźć i w sobie. Kim był Herod? Antypas. Był drugim synem Heroda Wielkiego z jego czwartego małżeństwa z Maltake. Jego starszym rodzonym bratem był Archelaos. W ostatecznej wersji testamentu ojca Archelaos został przewidziany na króla Judei. Antypas miał zostać tetrarchą Galilei i Perei, zaś ich przyrodni brat Filip tetrarchą krainy Gaulanitis, Trachonitis i Batanei.
Po śmierci Heroda w marcu lub kwietniu w czwartym roku przed narodzeniem Chrystusa doszło do sporu między braćmi. Ostateczny werdykt w tej sprawie wydał cesarz Oktawian August. Cesarska decyzja nie zmieniła sytuacji Antypasa, który zgodnie z ostatnią wolą ojca został tetrarchą Galilei i Perei. Po objęciu rządów przybrał imię Heroda. Właśnie ten władca miał problem. Problem Heroda Antypasa polegał na zachłanności i pożądliwości władzy. Myślał, że całą schedę po ojcu on odziedziczy. Niestety, jego brat Archelaos okazał się sprytniejszy i okrutniejszy. Nie chciał więc z nim zadzierać, ale w swoim władczym kompleksie podkradał swojemu bratu przyrodniemu Filipowi, który był słabszym bratem, żonę Herodiadę, która miała korzenie królewskiego rodu hasmonejskiego. W dogodnej dla siebie sytuacji Herod z Herodiadą mógł starać się o koronę. To właśnie on, Herod Antypas, kazał aresztować Jana Chrzciciela i pod wpływem pasierbicy Salome, córki Herodiady i Heroda Filipa, ściąć go. Żeby jeszcze zgłębić osobowość Heroda, cofniemy się do 11 rozdziału Mateusza, gdzie sam Jezus, mówiąc o Janie Chrzcicielu, daje też i pośrednio świadectwo o Herodzie. Cytuję. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie. Coście wyszli oglądać na pustynię? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale coście wyszli zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Mateusz, 11 rozdział, wiersze 7-8. Co oznaczają słowa trzcina kołysząca się na wietrze? Bo właśnie tymi słowami Jezus charakteryzuje osobowość Heroda. Był przede wszystkim on człowiekiem zalęknionym. Lęk. Lęk nigdy nie jest dobrym doradcą. Lękają się ci ludzie, którzy nie mają ufności w Bogu. Lękają się ci ludzie, którzy całą swoją siłę i potęgę budują tylko na sobie. To tak jakby budowali dom na piasku.
Ludzie zalęknieni nie powinni być ludźmi władzy. Tacy ludzie nigdy odpowiedzialnie nie będą sprawowali swojej władzy. Zawsze będą czegoś lub kogoś się bać. Zawsze będą pod wpływem czegoś lub kogoś podejmować decyzje. Nie odwołają się wtedy do prawdy obiektywnej. Był też konformistą. Szedł na układy, byle trzymać się władzy. Konformiści znajdują się i w życiu politycznym, ale również i w zakonie, w kapłaństwie, żeby tylko utrzymać się na parafii, czy utrzymać się na jakiejś funkcji. Konformista to ten, który klęka przed ludźmi, a nie przed Bogiem. Konformista to ten, który potrafi się płaszczyć przed innymi, byle tylko swoje otrzymać. To taka bardzo nieprzyjemna, nie wiem, negatywna cecha charakteru człowieka. O konformiście możemy powiedzieć taka twarz guma. Nigdy nie wiesz, z kim rozmawiasz. Był też człowiekiem zniewolonym przyjemnościami, grzechami nieczystymi. To właśnie nieopanowana pożądliwość doprowadziła go do wydania wyroku śmierci na Janie Chrzcicielu. Lubił alkohol, lubił piękne kobiety, erotyzm. I pożądliwość spowodowała, że wypowiedział zbyt lekkomyślnie, że wszystko uczyni dla kobiety, która tylko zatańczyła przed nim, nic więcej. Czym się zakończyła? Zakończył ten taniec właśnie zabiciem człowieka. Idźmy dalej jeszcze, charakteryzując tę osobowość. Jak podaje ewangelista święty Łukasz, Herod był również współodpowiedzialny za skazanie Jezusa na śmierć. Zacytuję tutaj z Ewangelii Łukasza 23, 8, 12. Na widok Jezusa Herod bardzo się ucieszył, od dawna bowiem chciał go ujrzeć, ponieważ słyszał o nim i spodziewał się, że zobaczy jakiś znak zdziałany przez niego. Zasypywał go też wieloma pytaniami, lecz Jezus nic mu nie odpowiedział. Wówczas wzgardził nim Herod wraz ze swoją strażą.
Jest to bodaj jedna sytuacja w Piśmie Świętym, jedyna sytuacja w Piśmie Świętym, kiedy Bóg całkowicie zamilczał wobec człowieka. Bo nawet do Judasza Jezus przemówił po imieniu, chcąc go ratować. Judaszu, pocałunkiem wydajesz Syna Człowieczego. Łukasz 22, 28. Jezus jakby chciał jeszcze poruszyć tu sumienie Judasza. Walczy o niego. To już nie wobec Heroda. Bowiem Herod, wzgardziwszy Bogiem, popełnił grzech przeciwko Duchowi Świętemu. A jak poucza nas święty Paweł, Bóg nie pozwoli siebie szydzić. Galatów 6:8. Uważajmy więc, jak stajemy wobec Boga. Bo pokusa grzechów Heroda, cudzołóstwo, pożądliwość, bycie władczym oraz wzgardzenie Bogiem i człowiekiem codziennie łasi się do drzwi i naszego serca. Uważajmy też, jak przyjmujemy Pana Jezusa w Eucharystii, kogo przyjmujemy i z jaką godnością i miłością Go przyjmujemy. Bóg nie jest kumplem, nie jest też kimś fajnym lub niefajnym do pogadania. Zatem uważajmy, jak mówimy o Bogu w różnym towarzystwie. Nie pozwólmy też nigdy Jezusowi przejść obok nas bez słowa. Szczególnie po popełnieniu grzechu ciężkiego zaraz wołajmy o Jego miłosierdzie, mówiąc do Niego serca: Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu, kocham Cię. Amen. Serca wam, kochani, błogosławię. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.